Wherever I go, far away and anywhere, time after time, you always shine.
Szczęść Boże. Jesteśmy w kościele parafialnym świętego Jana Chrzciciela w Owińskach koło Poznania. Przepiękna świątynia barokowa z figurą swojego patrona. Święty Jan Chrzciciel, który zapowiadał przyjście Jezusa Chrystusa już swoim narodzeniem, swoim życiem i swoją śmiercią, patronuje w okresie Adwentu. W dzisiejszej Ewangelii sam Jezus wypowiada pochwałę ku Jego czci, mówiąc, że między narodzonymi z niewiast nie było większego obok Niego. Ale zaraz potem dodaje, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim jest większy niż on. Gdy myślę o największym spośród naszych yy, braci, przychodzi mi na myśl postać świętego Damiana de Veuster, który pochylił się niczym miłosierny Samarytanin nad trędowatymi na wyspie Molokai i zaświadczył swoim życiem i swoją śmiercią o miłości dla nich. Ale nie wspominam tej postaci tylko dlatego, aby się pochwalić tym wielkim misjonarzem, ale żeby w roku miłosierdzia zwrócić uwagę na jego dzieło. On zauważył tych najmniejszych, o których mówi również Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. On w nich zobaczył samego Chrystusa, jak gdyby świadcząc o innych słowach Jezusa: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Ojciec Damian jest jednym z tych świętych, którzy służą nam za przykład w rozpoczynającym się roku miłosierdzia. Obyśmy mieli tę samą postawę, tę samą gorliwość, tę samą miłość do ubogich, jakie miał Jan Chrzciciel, jakie miał święty Damian de Veuster, abyśmy potrafili przybliżać nadejście Królestwa Bożego na ziemi.
Ave Maria, gratia.